Siemaneczko, z tej strony Nikodemiko, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj pokażę wam, jak zrobić konto na Tiply, Donate. No, jak zrobić takie konto. Wpisujemy po prostu Tiply na tym. Na koncie swoim klikamy tu u góry rejestracja. Klikamy rejestracja, podajemy e-mail, nazwę użytkownika. No ja podam jakby tam mój inny jakiś e-mail. Chyba to mam kilka, kurde, mi się tam jakiś TikTok w ogóle uruchomił. Ja mam tu kilka e-maili, więc dobra. Dobra. Wpisuję jakiś tam e-mail, nie wchodźcie na niego. Dobra, mam tam jakiś e-mail wpisany mój, którego nie używam, ale nie wbijajcie też tu, bo no nie wbijajcie po prostu. Nazwa użytkownika damy sobie asa. Tak, i hasło jakie tamkolwiek chcemy. Ja sobie jakieś tam napiszę, a to nie wejdziecie. Nie wejdziecie. Klikamy zaznacz wszystkie zgody, nie jestem robotem. Zarejestruj. A, dobra. Dobra. A macie jakby teraz przez chwilę mieliście zamazane, bo no, po prostu. Proszę bardzo, na adres, wysłano wiadomość e-mail. Trzeba kliknąć po prostu, więc ja to szybko zrobię na tym. Na telefonie, oczywiście na komputerze najlepiej się to robi. Po prostu ja nie mam na komputerze tego konta. Dlaczego nie mogę uruchomić Gmail? Ja mam po prostu na komputerze tego konta. Nie, nigdy, nigdy nie zapisuj tego, bo ja mam swoje konto. Dobra, poczekajcie, kliknę tylko. Dobra, Tiply.
I tu trzeba na dole jakby to potwierdzić. I potwierdziliście. I no, jakby. Aha, jakby. Aha, bo ja jestem zalogowany i tak po prostu klikacie w ten e-mail i macie, nie? Tam trzeba, no, jakby ja tego tu raczej nie zrobię, bo zostało usunięte i mi zalogowało na główne konto. No dobra, to jakby ja też potwierdziłem i teraz spróbujemy, nie chcę mi się tylko e-maila pisać. Teraz to sobie go skopiuję. Teraz można jakby jeszcze raz zaloguj się. Wklej. Tylko tu E trzeba dodać, bo zjadłem. Co? <laughs> Dobra. A. Nie jestem robotem. Zaloguj. Nie wiem, czy mnie zaloguje. O. I pomyślnie utworzono konto w serwisie tam w tiply. Super, że wybrałeś właśnie nas. I teraz klikamy kontynuuj. Tu trzeba dać swoje imię, nazwisko. Jakby damy cokolwiek, nie? N, S, tam. Dobra, imię i nazwisko damy, nie wiem. <laughs> Karol. Aladyn. Jakkolwiek, nie? K. Arol. Aladyn. Jakby ja to cokolwiek robię. Tu gdzie znajdziemy twojego jakby YouTube'a, możemy to zrobić. No szybko. O kurde, <laughs> jak się kanał nazywa, takie. Au. Dobra. A, dobra, mam. Jak ja mam dziwny. Ja pierdzielę. Tak ta nie widzę, no wkurza. Róż. <laughs> E. R.
No fuck, ja zaraz nie wytrzymam z tym. N, O, C, I. Jaki to jest nick, masakra. No, ja myślę, że tego nie znajdę. Filtry, kanał. No dobra, damy jakby ja sobie dam cokolwiek, nie? Tu sobie dam, bo no nic innego nie, ten nie będę dawał. Dobra, nic innego tu nie dam. Bo no jakby nie chce mi się tego konta szukać, bo on ma. I no tu już wam niestety, niestety nie podam. <laughs> Oczywiście, że nie podam. No i tu musicie sobie uzupełnić i jakby to ten, na jaki wystawić rachunek. Jakby tu nie ten, nie bójcie się, wypełnicie po prostu to normalnie. I macie wszystko już zrobione, to wszystko i teraz tam możecie sobie robić swoje ten, ja wam dam na przykład, ja wam powiem, jak u mnie to będzie wyglądać na głównym koncie. Tiply, klikam sobie. Będziecie mieli do mojego tiply link w opisie i tu mam wszystkie jakby donaty, nie? I mogę sobie wszystkie wiadomości tutaj wyświetlić, nie? Dobrze, słuchajcie, no to też będzie koniec odcinka. Do zobaczenia w następnym odcinku. Zostawcie łapkę w górę i subika z dzwoneczkiem po więcej takich odcinków, a ja was żegnam.